Panie Marcinie, jest pan pierwszą kadencję posłem. Co pana najbardziej zaskoczyło w pracy poselskiej?
Szczerze mówiąc, nic szczególnego, ponieważ ja już wcześniej byłem aktywny politycznie, znałem wielu posłów, też obserwowałem ich pracę. No oczywiście co innego też obserwować, a co innego poczuć na własnej skórze. No na przykład ten zakres tej pracy. No jak sobie kiedyś podliczyłem, to tak 80-90 godzin tygodniowo się zdarza <laughs> przepracować. I tak mam ogromne zaległości, na przykład wielu ludzi czeka na spotkanie bardzo długo, no bo po prostu mam czas ograniczony, no i nie jestem w stanie wszystkich przyjąć, tyle tych chętnych jest. Więc to może nie tyle takie jakieś zaskoczenie intelektualne, co jednak mówię, zupełnie co innego to poczuć na własnej skórze.
No a jakieś przygody, wydarzenia, które panu utkwiły tak najbardziej?
No i są takie anegdoty, które nie nadają się do opowiadania publicznego. Natomiast no, bardzo wiele zadań, które mi się w tej pierwszej kadencji przytrafiło, no, czy wielka reforma kodeksu wyborczego i również ustaw samorządowych. Tu wiele tych rozwiązań, o które bardzo często zabiegałem na poziomie wcześniej radnego miasta Gdyni, budżet obywatelski, kontrola obywatelska, to udało się wprowadzić w ustawach, to duża satysfakcja, że to już jest i obowiązuje, chociażby odbyły się pierwsze debaty nad stanem gminy, tego, to czego wcześniej nie było, taka kompleksowa rozmowa na Radzie o całokształcie polityki miasta, czy gminy, czy powiatu w mijającym roku. No, wielka przygoda z Komisją Śledczą do spraw VAT, też temat, którym wcześniej się jakoś szczególnie nie zajmowałem, więc trzeba było bardzo dużo czasu poświęcić, że tak powiem, wgryźć się, bardzo dużo dokumentów do przeczytania, przesłuchania, medialne. No to też taka bardzo, bardzo duża sprawa. No więc może takie, no to te najważniejsze.
No, w społeczeństwie krążą mity o wysokości zarobków poselskich czy o luksusach hotelu poselskiego. Jak jest naprawdę?
Znaczy, co do wysokości zarobków, no to każde nasze oświadczenia majątkowe są jawne. No jak na warunki polskie są niezłe, są powyżej średniej krajowej, natomiast no chyba już nawet poniżej dwóch średnich krajowych, więc chyba, no zresztą obniżyliśmy jeszcze w tej kadencji o 20%, więc chyba już nie są takie, mam nadzieję, w odczuciu społecznym oburzająco wysokie. W hotelu poselskim nie, no to raczej tam luksusów nie ma, no. On jest z lat 80. i taki ma mniej więcej standard, bardziej taki akademik. Pokoje w hotelu poselskim, ja akurat nie mieszkam w hotelu poselskim, ale pokoje, no to jest takie łóżko, obejść dookoła, biurko, szafa, więc też chyba luksusem bym tego nie nazwał. Takie też jest oczekiwanie. No w Polsce oczekuje się, żeby jednak zbytniego dostatku wśród osób, które sprawują władzę, nie ma, no i chyba te oczekiwania powinny być zaspokojone.